Na giełdzie rzepaczano-zbożowej e, mamy okazję gościć Agnieszkę Szechniuk, członka zarządu firmy Viterra Polska, spółka z o o.
Witam serdecznie.
E, dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani Prezes. E, rozmawiamy na giełdzie o trudnej sytuacji przetwórców, ale jest ona związana z dość dużymi przygotowanymi dla polskiego rzepaku wcześniej już mocami przerobowymi i zbiory rzepaku nie do końca nadganiają na te moce przerobowe. Czym ta sytuacja grozi?
Generalnie dzisiaj, jak już to wybrzmiało kilkukrotnie i wszyscy byli zgodni w tym, nam dzisiaj brakuje czterystu tysięcy ton rzepaku, żeby wykorzystać nasze pełne moce, co, co jest dla nas najbardziej ekonomiczne. Dodatkowo widzimy, że towary, na które dzisiaj Polska jest zablokowana, towary te sobie płynnie wyjeżdżają do naszych sąsiadów, którzy przerabiają je w dużo niższych cenach niż my pozyskujemy surowiec. Oznacza to, że chociażby w rynku śrut my jesteśmy też eksporterem śruty rzepakowej. I w momencie, kiedy my będziemy mieć najdroższy surowiec, my nie będziemy w stanie konkurować z naszą śrutą, którą też sprzedajemy najczęściej na fobie. Nasi sąsiedzi będą nas wypierać z dużo tańszymi ofertami.
No właśnie, bo wydaje się, że jesteśmy w stanie sobie wyobrazić następującą sytuację. My będąc zamknięci na rzepak z Ukrainy, którego tak naprawdę w normalnych latach nie wjeżdżały jakieś ekstremalne ilości, bo to mówimy o stu tysiącach ton raptem, poza tym jednym rokiem, w którym rzeczywiście mieliśmy wystrzał. I z drugiej strony będziemy dopuszczony mieli obrót do naszych sąsiadów, choćby na zachodzie Polski, na zachodzie naszych granic. I w pewnym momencie otrzymamy oto strzał tańszego produktu, a więc oleju, który ruszy na nasz rynek, co z niekorzyścią wpłynie zarówno na przetwórstwo, jak i dla rolników, bo przecież będzie trzeba z tymi cenami konkurować.
Dokładnie tak. Będzie to oznaczało, że po pierwsze nie sprzedamy naszych produktów, w związku z czym nie wykorzystamy naszych mocy przerobowych. A nasze, e, e, nasz przerób jest najbardziej efektywny tylko wtedy, kiedy my przerabiamy na sto procent, bo my cały czas musimy pokrywać koszty stałe. Te koszty stałe, e, one rozkładają się na tonę, w związku z czym czym więcej przerobimy, tym niższe będą e, tego koszty. I to jest takie koło, w, w, taka pętla, w którą wpadniemy, czyli nie sprzedamy produktów, zmniejszymy przerób, nie kupimy rzepaku, rolnik na końcu nie będzie miał gdzie sprzedać, bo my nie działamy charytatywnie. My nie działamy charytatywnie. Jeżeli tych marż nie będzie u nas w kraju, a będą u naszych sąsiadów, my wówczas będziemy musieli naprawdę redukować nasze moce. My nie będziemy w stanie dalej inwestować, nie będziemy w stanie nawet przeprowadzać naszych regularnych napraw corocznych.
No właśnie, ale a propos mocy przerobowych, to reprezentuje Pani firmę, która swego czasu zainwestowała w zakład na wschodzie kraju.
Bardzo dynamicznie powiększając właśnie jego przerób, ale też infrastrukturę, bocznica kolejowa, zbiorniki. No i za tym poszedł fenomenalny wręcz rozwój upraw w tamtym regionie, uprawy rzepaku. Teraz ci rolnicy w świetle nowych zdarzeń, trochę politycznych, trochę ekonomicznych, mogą się obawiać, czy nie zostaną pozostawieni sami w sobie, sami sobie w tym regionie ze swoimi hektarami rzepaku. Czy może ich pani, pani prezes uspokoić?
Znaczy, no, generalnie no, pracują u nas sami fachowcy, wiemy, jak zabezpieczyć ten przerób. My tak naprawdę wydaje mi się, że był nasz bardzo duży udział w tym, że ci rolnicy faktycznie zwiększyli tą produkcję. My jesteśmy stałym płatnikiem, my kupujemy zawsze wtedy, kiedy rolnik chce sprzedać. My musimy sobie tylko i wyłącznie wypracować taki model, który będzie dogodny dla obu stron. Rolnik musi być gotowy na to, żeby sprzedawać regularnie ten towar. My wówczas nie zawiedziemy tego rolnika i będziemy od niego kupować.
Rolnicy nauczyli się ufać już wam jako stałemu partnerowi. Natomiast no, tutaj gdzieś pojawiają się informacje o zmianach własnościowych i czy, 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 czy te zmiany, i przede wszystkim czym one są spowodowane i czy rzeczywiście będą miały miejsce.
Znaczy, mm, zmiany spowodowane są połączeniem firmy Viterra i firmy Bunge, gdzie Komisja Europejska w trosce o tak naprawdę rolnictwo w Polsce zdecydowała, że te firmy nie mogły połączyć się w pełni w Polsce. Zdecydowano, że zakład w Bodaczowie z okoliczną infrastrukturą i pracownikami w Gdańsku zostanie sprzedany do firmy, która będzie w stanie konkurować na rynku przerobowym, będzie w stanie zapewnić finansowanie i będzie miała wiedzę, jak dalej prowadzić ten zakład i żeby nie było też uszczerbku na tym lokalnym rolnictwie, czyli jest zespół, który ma dalej kontynuować zakupy. To są wytyczne Komisji Europejskiej, które możemy znaleźć wszyscy w internecie, to są oficjalne informacje. Więc uważam, że komisja także, komisja decydując się na jakby na to posunięcie, że nowe Bunge nie będzie miało zakładu w Bodaczowie, zatroszczyła się o dobro tych rolników, którzy zostają w rejonie.
I to się obecnie dzieje. Rozumiem. Dziękuję bardzo za te wspaniałe wyjaśnienia i dobre wieści w gruncie rzeczy dla rolników ze wschodu, którzy wam zaufali i szli ramię w ramię z wami od lat. Ja tylko chciałbym życzyć też dobrych następnych decyzji. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
I Państwu dobrych plonów.